Dzieci uczestniczące w półkoloniach Ferie w mieście 2026 uczą się narciarstwa zjazdowego w Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Szelmencie. Wyruszyliśmy z samego rana, pokonaliśmy ponad 100 km, żeby dzieci mogły nauczyć się podstaw jazdy na nartach pod okiem wykwalifikowanych instruktorów tutaj z ośrodka. Dzieci, które do nas się zapisały do półkolonii, w większości wcześniej nie miały nart zjazdowych na nogach, a w ubiegłym tygodniu takie dzieci już po lekcji z instruktorami potrafiły samodzielnie zjechać z takiej spokojnej, niedużej górki. Dzieci bardzo chętnie biorą udział w tego typu aktywnościach, szczególnie że zima w tym roku to jest śnieżna i mroźna. Dzieci są wygłodniałe tego typu atrakcji. W ubiegłym roku na przykład nie mieliśmy okoliczności tutaj przyjechać, ponieważ zima była zbyt słaba, nie było śniegu. No a w tym roku warunki są jak najbardziej sprzyjające. Pod butami śnieg skrzypi, narty aż miło jeżdżą po stoku, także korzystamy, dzieci też bardzo chętnie korzystają z tego typu aktywności. Jeśli chodzi o sprawność dzieci, no jest, nie ma co ukrywać, różna. Czasy są cyfrowe, można powiedzieć. Jest dużo atrakcji cyfrowych, które odciągają dzieci od aktywności sportowych. No my mamy za zadanie tym dzieciom tych atrakcji sportowych, fizycznych, takich wysiłków dostarczyć jak najwięcej. Mam nadzieję, że realizujemy to zadanie jak najlepiej. My jesteśmy jednostką organizacyjną gminy Sokółka, realizujemy zadania zlecone gminy Sokółka. Współpraca wygląda fantastycznie. Realizujemy wspólnie imprezy takie jak na przykład ferie w mieście czy wakacje w mieście, a także cykl imprez biegowych. Jest to wszystko przy współpracy z Urzędem Miejskim z Gminą Sokółka, z panią burmistrz Ewą Kulikowską.
Zapraszamy do korzystania z naszych jednostek. Mamy bezpłatną gamę szeregu różnego rodzaju spotkań, warsztatów, które mają na celu przybliżyć sobie wzajemne relacje między dorosłymi a dziećmi. Bo kiedy zaczniemy te relacje budować, to ta więź zupełnie jest inna i wtedy dzieci są twórcze, dzieci się rozwijają, a tym samym nasze społeczeństwo jest mądrzejsze. I tego wszystkim życzę, tej więzi, tej bliskości, tej normalności. Zapraszam do korzystania z naszych usług, z naszych ośrodków, z biblioteki, z oferty Sokólskiego Ośrodka Kultury, jak również z oferty Ośrodka Sportu i Rekreacji. Cały rok.
Na przestrzeni całego roku Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sokółce stara się zapewnić mieszkańcom dogodne warunki do uprawiania sportu i rekreacji na poziomie amatorskim, a także wyczynowym. Naszą główną atrakcją jest kryta pływalnia, która funkcjonuje zwykle przez 11 miesięcy w roku z przerwą technologiczną gdzieś tam na przełomie lipca i sierpnia. Na krytej pływalni trenują dwa kluby pływackie, które osiągają liczne sukcesy na arenie wojewódzkiej, a także ogólnopolskiej. Oprócz tego dysponujemy kompleksem boisk sportowych, w skład który składa się boisko piłkarskie ze sztuczną murawą, dwa korty tenisowe, boisko wielofunkcyjne, a także posiadamy pełnowymiarowy stadion piłkarski z bieżnią lekkoatletyczną. W okresie listopad, marzec funkcjonuje u nas też lodowisko sztucznie chłodzone. Jesteśmy gotowi na warunki takie nawet w granicach plus 6-7 stopni. Dobrze potrafi zmrozić lód, także można powiedzieć, że przez okrągły rok jesteśmy w stanie dostarczyć ludziom możliwości uprawiania sportu. Posiadamy także zalew w zarządzie Zalew Sokólski, przy którym znajduje się miejskie kąpielisko z wypożyczalnią sprzętu pływającego. Wokół zalewu jest ścieżka pieszo-rowerowa, która służy zarówno do celów rekreacyjnych, do spacerów, jazdy rowerem, a także do celów sportowych. Takie cykliczne treningi biegowe się odbywają u nas, a także imprezy biegowe typu Zalew Run, Sokoli Bieg, a także taka nasza większa impreza Triatlon Sokólski, który przyciąga sportowców z całej Polski.